Okej, to może nie będzie szybka recenzja, bo miesiąc po premierze, bo o to chodzi w nazwie Szybkie Recenzje, czego ludzie do dzisiaj nie wiedzą, ale nie mogę ich winić. Nie wszystko, co szybkie, musi być krótkie. Natomiast od dnia premiery, który wydaje mi się, że to był weekend Oppenheimera i Barbie, więc sami wiecie, jaka była sytuacja, szczególnie, że mnie wtedy w ten weekend nie było w ogóle w domu. <laughs> I ominąłem, myślałem, że to jeden z wielu horrorów, ale sporo osób mi pisało, że jest coś nietypowego, tak sugerowaliście w komentarzach, że ej, sprawdź. Sprawdź. I szale goryczy przelało to, że chłopaki z Red Letter Media wrzucili filmik, nie oglądałem go jeszcze, ale taką powiedzmy polecajkę, w sensie wiem, że to jest polecajka, więc mówię, okej, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Cobweb, czyli pajęczyna. To film od debiutującego na dużym ekranie reżysera Samuela Bodina, który opowiada nam historię Petera, granego przez Woody'ego Normana, chłopca, który mieszka z rodzicami i tuż przed Halloween poznajemy jego losy, kiedy to między innymi słyszy głos ze ściany, a w tym domu chyba coś w ogóle jest nie tak z tą rodzinką. I przynajmniej taki jest zarys i muszę powiedzieć, że nawet nie wiem, jak wejść w tą recenzję bezspoilerowo, ponieważ cały clue programu jest takie, że trzeba omówić te spoilery. Więc może wyjątkowo zróbmy sobie recenzję spoilerową. Bezspoilerowo mogę powiedzieć, że mi się podobało. I nie jest to film perfekcyjny, ale jest to film, który mam wrażenie, patrząc na Filmweb, patrząc na Rotten Tomatoes, patrząc na opinie w necie, ja mam wrażenie, że większość osób tak jakby nie załapała, o co chodziło temu reżyserowi. Ja mam wrażenie, że ten reżyser to robił po prostu, to jest film dla mnie. Ponieważ to jest film klisza, to jest film szablon. Nie wiem, czy pamiętacie niedawno ten kobieta w oknie naprzeciwko kobiety tam w oknie czy coś, które było swoistą dekonstrukcją tego filmu właśnie o kobieta w oknie i bawieniem się kliszami. Mniej więcej to samo mamy tutaj, ponieważ tak jak od paru lat, a już ja szczególnie narzekam na to, sami wiecie, przy każdym horrorze, że coś jest, że ludzie się zachowują głupio, że są klisze na kliszach, że jumpscary są przewidywalne i tak dalej, i tak dalej. No ja mam wrażenie, że ten film, przynajmniej w pierwszych 2/3, to jest taka absolutna dekonstrukcja horrorów ostatnich lat tego typu, gdzie żart o chłopcu, czy w ogóle kimś żyjącym w ścianach, to chociażby na wspomnianym Red Letter Media na kanale to już było tyle razy wyśpiewane, ja też zresztą z tego mam bekę, bo dosłownie takich filmów było już z 15 w ciągu ostatniej dekady, gdzie po prostu coś jest, albo ktoś mieszkał w tych ścianach, albo nie mieszkał, albo był demon, albo rzeczywiście jakiś chłopiec, albo coś. I to po prostu, wiecie, tak jakby no klisza tego nawiedzonego domu, który czasem właśnie ktoś mieszka w ścianie, a czasem jest demon na coś.
Tutaj jest od razu wprowadzona. No ile razy to widzieliśmy i tak ja jak teraz włączyłem ten film, bo mimo waszych wszystkich polecajek i tak dalej, ja nic o nim nie wiedziałem, więc włączałem w ciemno i w ogóle nie byłem jakby, to nie tak, że mi ktoś zasugerował, że to jest dekonstrukcja gatunku. Nie, ja po prostu włączam i widzę wszystkie znane mi klisze, że jest ten chłopak z tymi rodzicami, ale i dla mnie to jest świadome i mi się to podobało. Ja jakby w pełni mnie kupił ten film od początku, gdzie ta historia brzmi znajomo, brzmi kliszowo, ale brzmi to jak zabawa tymi kliszami, ponieważ mamy dodatkowo tych rodziców, którzy, wiecie, Antony Starr, czyli nasz Homelander, tutaj jest Home Father, nie wiem, jest <laughs> jako ojciec rodziny. On, znaczy ja wierzę, że ten aktor jest na tyle dobry, że on mógłby grać normalnie ojca, który jest miłym, dobrym, typowym protagonistą w filmie, ale ewidentnie on jest tutaj po to, żeby trochę jak Homelander mieć to swoje takie, <laughs> wiecie, nie, żeby coś jest nie tak. I od początku filmu, przez praktycznie jego 2/3, jak oglądamy tego dzieciaka, któremu dokuczają w szkole, który nie umie się odnaleźć, który właśnie w domu się boi, w którego rodzice mu dają jakieś dziwne kary, ale nie dzieje się nic więcej. Ci rodzice na ekranie go tam, nie wiem, no nie torturują dosłownie, przynajmniej na początku nic takiego nie widzimy, ale widzimy, że coś jest nie tak i ci rodzice właśnie te ich takie hehe, coś jest chyba nie tak, to też jest klisza. Dzieciak w szkole rysuje na Halloween obrazek i obrazek to jest dosłownie czarny pokój, tutaj na czarno wszystko, tylko okno, łóżko, on na nim mówiący help me. <laughs> Pomocy, tak? Więc to i taki, że dzieciak narysował obrazek i w szkole i pokazał nauczycielce i ona ten, no przecież to jest taka klisza, że ona już 20 lat temu w strasznym filmie 3 czy 4, którymś tam, była obśmiana, nie, że ten dzieciak tam coś malował i to już jakby, wiecie co chodzi, to już zatoczyło pełne koło. Ponownie to mamy, no nie? Ci rodzice parę razy, jak ten dzieciak podsłuchuje ich rozmowy i są w postaci cieni pokazani, to te cienie są takie po prostu na całą ścianę, wręcz komiczne, to jest wręcz groteskowe, no nie? Nie tylko, że jest to jakaś tam przemyślana metafora czegoś, ten dzieciak przygnieciony cieniami rodziców, coś jest nie tak, czarne sylwetki, możemy sobie to wyciągać, takie horrorowe zdjęcia, które taki no lekko horrorowo-poetycki sposób nam mówią, że coś jest nie tak, ale tu jest to do przesady. Przypomina mi się ta kobieta naprzeciwko kobiety w oknie i tak dalej, jak wiecie, chodziła z tą szklanką, tym jakimś tam do wina kieliszkiem, tylko że on był jakiś dużo większy i taki cały po brzegi wylany i wiecie, taki dosyć subtelne, ale groteskowe przerysowanie, nie? I kilka jest takich elementów, takich, że jak się nad tym filmem zastanowi, to oczywiście są to klisze i dlatego też rozumiem, że dużo osób mi pisało, obejrzyj to, bo no właśnie, bo tu bawimy się tym gatunkiem, no nie? I widziałem w necie mnóstwo rozkmin już po obejrzeniu, po polsku i po angielsku, te same, że fabuła nie miała sensu, bo jak wkopuje się trzeci akt, którego jeszcze nie zdradziłem, a zaraz powiem, to fabuła, nie da się jej wyjaśnić. I normalnie ja wiem, ja jestem osobą, która zawsze mówi, och, ja tego nie lubię, lubię jak warstwa dosłowna i metaforyczna działają, lubię jak, tak, możemy tam sobie coś dopowiadać, ale żeby to miało sens, co się dzieje na ekranie. Natomiast w tym filmie nie miałem z tym problemu, powiem wam szczerze, żadnego, ponieważ trzeci akt jest też swoistą jakąś taką mini dekonstrukcją po prostu takiego slasherowego, horrorowego. Dobra, będzie trzeci akt, taki promień w kosmos w filmach superbohaterskich. I tutaj po prostu ze ściany musi wyjść potwór i rzeczywiście wszystkich tam sieka i trzeci akt jest po prostu pełnym grozy takim, znaczy takim, to jest wręcz kino takie klasy B, taki stary, dobry slasher, gdzie flaki na ekran i tak dalej. Mimo że wcześniej przez 2/3 filmu oglądaliśmy raczej taki psychologiczny, slow burnowy, no horror psychologiczny bardziej, tak? Tam wcześniej w filmie było dużo więcej takiego niepewności, jakiegoś jakiś kliszowy sen na jawie, że nasz dzieciak mu się coś śniło, ale nawet ten sen w tym filmie miał więcej sensu, ponieważ chłopak rzeczywiście na co dzień się boi i przyśniło mu się coś związanego z jego życiem, więc nawet z tym nie miałem problemu. I dlatego jak wkopał się trzeci akt, to ja byłem na tyle kupiony i na tyle zaangażowany w ten taki dialog z reżyserem tego filmu, z twórcami, tak jakby ja widzę, co robicie, nie? Że miałem takie wrażenie, bo ja się w ogóle mogę mylić w tej <laughs> interpretacji, no nie? Ale miałem takie, odnosiłem takie wrażenie, no nie? I przede wszystkim to dla mnie też działało. Sam język filmowy, to jak to wszystko jest nagrane, po prostu to było dobrze zrobione. I teraz w najnowszym Q&A, które jeszcze się nie pojawiło na kanale, niedługo się pojawi, ale już się nagrałem, odpowiadam na pytanie o dekonstrukcję gatunku i odpowiadam na pytanie o klisze w filmach, także tutaj <laughs> śmiesznie, że ta recenzja pojawi się pierwsza. Ale właśnie chciałem powiedzieć, że mówiłem w tym Q&A, że klisze, z kliszami jest różnie, to nie, ja się nie czepiam klisz dogmatycznie, na zasadzie, że nie może być coś, co już było wcześniej. No nie. Ale jak klisza czy jumpscare, też jest tam, pamiętam pytanie o jumpscare w tym Q&A, wszystko się składa w całość tutaj, wiecie, Matrix, nie? To klisze i jumpscare'y zrobione dobrze, nie zastępujące kreatywność twórców, tylko kreatywnie wrzucone w historię, że jakoś tak po prostu one działają, że są sensownie zrobione te klisze, że te, nawet, bo tutaj nie ma tutaj takich jumpscare'ów per se i takich typowych uga-buga zza ekranu, ale jest trochę momentów klasycznej zabawy, że jest cisza, coś jest tam w cieniu, wyskoczy na nas. I tutaj czasem wyskakuje, czasem nie. Czasem są sytuacje w tym filmie, gdzie właśnie tak nam się wydaje, a jednak nie. Albo dopiero po chwili, albo coś. Jest twist. Ten chłop się bawi po prostu reżysersko tym, co my znamy i to, tym, czego się spodziewamy, ale trochę to zmienia i robi to tak, że to działało. I jedno muszę powiedzieć też o tym filmie, że bardzo podobał mi się właśnie ten cały aspekt psychologiczny tego, w tych wszystkich kliszach, w tym chłopcu, w tym domu i tak dalej. Ja 2/3 filmu sobie myślałem, że jest to w ogóle, że byłem ciekaw, gdzie właśnie poprowadzi trzeci akt, bo ja sobie myślałem, że to może być takie pełne odwrócenie tej sytuacji horrorowej, że będziemy się spodziewać w trzecim akcie właśnie jakiejś tam sieczki, rodzice to mordercy, mają kogoś tam w piwnicy, zamordowali jego siostrę czy coś, ona siedzi w ścianach, jakieś takie coś.
I myślałem w trakcie filmu, że się okaże, że nie, że ci rodzice wbrew pozorom są normalni. Znaczy, może nie jacyś tam najprzykładniejsi ever, ale tak się zastanawiałem, czy w trakcie filmu nie wyjdzie to, że naprawdę śledzimy jakiegoś tam, nie wiem, dziewięciolatka, który ma po prostu wyobraźnię, nie? I na zasadzie jakby widzimy całą historię jego oczami, co też moim zdaniem świetnie jest tutaj pokazane. Ta perspektywa dzieciaka tutaj jest rewelacyjnie wybrzmiewa poprzez wszystkie sceny. To jak bardzo często słyszymy coś właśnie gdzieś tam jakimś szeptem z jego perspektywy, jak oni gadają w tle. I myślałem sobie, że dobra, może tak być, że to rzeczywiście jest dziecięca wyobraźnia, że jemu się śni, czy ma jakąś właśnie swoją taką po prostu jakiś dziecięcy odpał, dzieciaki mają wyimaginowanych przyjaciół czy coś, jemu się wydaje, że słyszy. I na przykład właśnie w szkole robi jakiś rysunek, który jest podejrzany i ta nauczycielka od razu myśli, o kurwa, czego tam, nie wiem, biją w domu czy coś, idzie to sprawdzić, a oni mówią, chyba pani zwariowała, my nie bijemy naszego dziecka, no nie? Teraz każdy bijący by tak powiedział, ale nie bijący też by tak powiedział. <laughs> Myślałem, że taki podwójny, taki wiecie, że tak naprawdę nic nie ma, nie? Że w tym filmie nic nie ma, to jest po prostu dzieciak, któremu należy, nie wiem, no jakiejś pomocy może psychologicznej udzielić, czy z nim porozmawiać, czy coś, ale że właśnie twist będzie, że rodzice są niewinni. Myślałem, że to w tą stronę pójdzie. I jak się wkopuje trzeci akt, gdzie właśnie ludzie piszą w necie, że to nie ma sensu, bo okazuje się, że rzeczywiście jego siostra, demon, kurwa, była w ścianach cały czas i ona tam wychodzi, wszystkich morduje, no, w jakiś super ponadnaturalny sposób, tak, no bo tam ona to dosłownie lata po ścianach i tak dalej. W zasadzie ta końcówka filmu to jest Obcy. Ona wygląda bardziej jak jakaś Samara, która biega po ścianach z długimi włosami, ale to, w jaki sposób on kręci, pan Samuel Bodin, ją w trzecim akcie bardzo mi się podobało. To było, tak jak przez cały film prawie jej nie ma. Gdzieś tam coś mignie, jakiś szept, dźwięk, więcej domysłów, coś w cieniu i ten, albo w tych horrorach ci rodzice tam gdzieś na przykład creepy stojący dziwnie w cieniu czy coś. Takie małe rzeczy, które fajnie budują horror. Nie, że od razu uga buga zza ekranu, demony, flaki na ekran od pierwszej sceny. Bardzo fajnie, w tym trzecim akcie oczywiście on już idzie trochę tak bardziej w stronę takiego groteskowego filmu klasy B, gdzie tam, nie wiem, jest ta jedna scena, że chłopiec wciągnięty pod pianino i dosłownie jest pacjenta krew, taka, tak jakby, nie wiem, go zmieliła, nie? Jak taki woodchopper, wiecie, że się wrzuca drewno do woodchoppera i flaki wylatują. To więcej tak, no oczywiście to już wchodzi w... Mówię, film zmienił tory nagle w trzecim akcie, to było dziwne, ale mimo wszystko trzeci akt jest kręcony tak, jakbyśmy oglądali Obcego. Ja miałem skojarzenie, co tak wyobraziłem, że to są sceny po prostu jakbym oglądał Obcego, czyli nasz dzieciak gdzieś schowany, cisza i nagle tam ktoś krzyczy, znika, coś go porwało, nie do końca było widać co, po czym nagle jakieś ujęcie, gdzie tam jakieś jej włosy tylko widać, jak się, bo ona, w sensie widać, że się gdzieś zakradła i tylko końcówka włosów ciągnięta po podłodze. Czyli tak jakbyśmy widzieli jakiś ogon Obcego. Po czym nagle jedno ujęcie takiego, jak ona biegnie przez pół sekundy na ścianie. No nie takie, jakby ten chłop dostał Obcego, to byłbym jakiegoś nowego, to byłbym zadowolony, bo tak się właśnie kręci horror, czyli nie pokazuje za dużo potwora, dobrze manipuluje właśnie ciszą i tym, że my nie wiemy, gdzie ona jest, albo że nagle coś tam mignęło. Nagłe przyspieszenie, ale też ten, nie za dużo tych flaków na ekranie, nie za dużo potwora na ekranie. Podobało mi się, aczkolwiek rzeczywiście ten trzeci akt absolutnie jak wyjęty z innego filmu, nie? Mówię, spodziewałem się czego innego. Natomiast jako że 2/3 tego filmu brałem jako metaforę, I bardziej jakieś takie, z jednej strony zabawę kliszami i szablonem, po prostu tak for fun bawimy się gatunkiem, dekonstruujemy ten szablon z tej dekady, a druga sprawa, dużo bardziej myślałem w kontekście takiego, wiecie, metaforycznego, nie, że ten dzieciak może to być metafora właśnie po prostu dzieciaka, który, rzeczywiście rodzice są źli, źle się dzieje w domu i on przez to ma koszmary i se wyobraża sobie, że gada z kimś ze ściany, kto jest jego przyjacielem. No brzmi to bardzo jak taki dzieciak, który stara się po prostu jakieś mechanizmy przetrwania, tak? Nie? Żeby, wiecie, poradzić sobie z opresją w domu, nie? Także też myślałem 2/3 filmu o tym, że jest to fajny, jakby dekonstruujący gatunek i kliszę horror, który w swojej naturze jest metaforą jakiejś sytuacji prawdziwej, no nie? Więc podobało mi się to bardzo i ten taki trójkąt i trzeci akt wchodzący w okej, może tak było, ale nagle mamy, nie wiem, no po prostu sieczkę na ekranie klasy B i bardziej taki obcy połączony z Samarą biega i siepie ludzi. Fabuła w tym momencie przestaje mieć sens, to, że oni tam mieli jakiegoś demona w domu, jak ona, skąd on jest, nadprzyrodzone moce, to nie ma sensu. To w ogóle wszyscy w komentarzach widziałem tam w necie, to nie ma sensu, to mają rację, to po prostu to się nie składa w całość, to nie ma sensu, ale jak zapomnimy o tym sensie, tylko skupimy się na tych takich właśnie jakichś bardziej zabawy gatunkiem całego filmu, to nie wiem, dla mnie działało. Znowu nie jest to oczywiście coś ultra, arcy, super, hiper, niesamowicie wielkiego i wspaniałego, to nie jest tak, że ja ten film oglądałem z takim wow, ale tam, gdzie miałem rozkminę, to miałem rozkminę, tam, gdzie miałem się bać, to się bałem. Powiem wam szczerze, że <laughs> rzeczywiście trzeci akt ma kilka takich momentów, że w ogóle to, co jest dla mnie najmocniejsze w tym tutaj straszeniu i to, jak świetnie oni tu w tym operują, to nie tylko ten właśnie wizualne takie, wiecie, kiedy spowolnić, kiedy ktoś po prostu creepy stoi w cieniu. Dźwięk jest tutaj kluczem i to, w jaki sposób ten film wykorzystuje szczególnie stukania i pukania. Stukania i pukania, takie prawdziwe nasze codzienne dźwięki. To jest znowu coś, co jest dużo straszniejsze dla mnie w takich horrorach dobrze użyte, niż jakbyście mi właśnie zrobili flaki na ekran i 1000 potworów. I może to jest może też to, że właśnie taki ugruntowiony w rzeczywistości horror, którym dzieje się coś znajomego nam, ktoś do was puka. Albo słyszycie jakiś dźwięk nagle z miejsca, w którym nie powinno być. Jak kiedyś przy tym filmiku opowiadałem historię, jak mi się w szafce takiej, wiecie, w toalecie, no wiecie, lustro, szafka, nagle z dupy o pierwszej w nocy, czy tam któreś, nie pamiętam, włączył mi się ta maszynka do golenia, nie? Coś się zacięło, bateria, ona się, musiałem wyrzucić, bo była włączona aż do wyładowania i nagle miałem jakiś taki dźwięk borowania z szafki w łazience, nie? I na zasadzie szedłem, mówię, co to sąsiad coś kurwa wiertarką robi? Mówię, nie, no to jest z mojej ściany, no nie? Wiecie, że nawet miałem taki w domu, sam w domu, taki miałem taki creep moment takiego, co jest, kurwa, skąd ten dźwięk z mojej ściany w łazience jakiś dziwny, otwieram, a to o. <laughs> I te na przykład takie historie typu, że ktoś puka, zapukał, nie zapukał, to sąsiad, ty ten, to było pukanie, takie, wiecie, no jestem już dorosłym człowiekiem, nie boję się powiedzmy tego, że tam wiem, że jest przeciąg w domu, a czasem słyszę coś z osiedla, ale to jest coś, co tutaj na przykład w tym filmie niesamowicie skutecznie działało, jak są momenty, że po prostu jest cisza, jest ciemno, nasz bohater nie widzi, ale słychać jakieś takie Jakieś kroki, nie? Albo z tej ściany. To są momenty, w którym naprawdę ten film dla mnie działał. Takie bardzo proste, bardzo proste zabiegi, po prostu zwykłe pukanie, nie? Świetnie użyte. Także muszę powiedzieć, że dużo ciekawych pomysłów kliszowych, ale dobrze wykorzystanych w warstwie horrorowej w tym filmie. Ciekawy aspekt metafory i ten psychologiczny tego dzieciaka. Trzeci akt idzie w dziwaczną stronę, ale wciąż mi się podobał, wciąż nie miałem z tym problemu, powiem wam szczerze. No jest to zdecydowanie mój drugi ulubiony horror po Talk to Me i dam mu 7, ale takie nawet bliżej 8 niż 6, bo no mimo wszystko to rzeczywiście trochę nie ma sensu, mimo wszystko to ta historia jest no zabawą szablonem jak dla mnie, więc do wybitności mi tu sporo zabrakło, ale no powiem wam szczerze, że naprawdę dobrze się bawiłem. No, naprawdę ja, marudzący na klisze i durność horrorów, tylko że ten film też moim zdaniem jest zrobiony bardzo ładnym językiem filmowym. Tutaj reżyser naprawdę wyciąga dużo z tych scen. Ja kupowałem, w sensie to jak buduje horror jest solidne po prostu. Aktorzy też mi się podobali, no bo grają to, co mieli zagrać. Przede wszystkim dzieciak. Dzieciak jest dobry, dzieciak nie psuje i to już jest, jak dzieciak nie psuje, to jest dobrze. Rozgadałem się mega, ponieważ to jest dziwaczny film i jestem ciekaw waszych interpretacji. Wydaje mi się, że to jest po prostu film, który tak jak z tą kobietą w tym oknie naprzeciwko okna, że wiele osób obejrzało cały sezon serialu i nawet nie wiedziało, że to jest jakaś forma pastiszu, no nie? A tutaj mamy jakąś formę pastiszu, która dla mnie działa. Także czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.